Dzień dobry, mamy taki oto Avensis. O, może tu lepiej widać, jaki on jest fajny. To jest poliftowe kombi z dwulitrową benzyną na bezpośrednim wtrysku. To już robili w Europie, jak widać. Ogólnie jest to jeden z lepszych podwoziowo Avensisów, jakie ostatnio zdarzyło mi się oglądać. Zobaczmy, on jest z nalotem, ale podwoziowo jeszcze nie jest to taka tragedia, w sensie zawieszenie jest jak zwykle zjedzone. Tu widać, że Toyota po kilkudziesięciu latach nauczyła się w niektórych autach robić wlewy paliwa z plastiku, za to wciąż nie nauczyła się robić obejm tych wlewów, które wciąż wyglądają tak jak dalej. A rzućmy okiem tak na szybko. Mamy tutaj część tylnego nadkola. Pytanie, co jest pod tymi nadkolami z wykładziny, ale tego nie będziemy demontować, bo to jest taki szybki przegląd tylko. Zobaczmy, jak tutaj o to się sypie. To jest odpowiedź na to, dlaczego e, jeśli konserwujemy samochód, to lepiej zrobić to razem z całym zawieszeniem. Zobaczmy, że e, nadwozie, nawet te końcówki progów standardowe, toyotowe, które zawsze tu są wyjedzone, tutaj już miejscami nawet grubo, są w lepszym stanie niż sypiące się całe tylne zawieszenie. Tak naprawdę te wahacze to jest całość. To kosztuje jakieś chore pieniądze w A S O. A to jest w tym momencie już tak pojedzone. O, zobaczmy. Z tego złazi płatami. To się sypie. To jest relatywnie gruba blacha. Ona ma około trzech milimetrów, może dwa i pół. Ale miejscami jest tak wyjedzona. Głównie chodzi o, o ten lakier. To ma te, te płaty to mają ponad milimetr grubości. O, zobaczmy, jak to się sypie wszystko. Osłony standardowo w nalocie, amory w nalocie. No tu jest jeszcze fajnie, tak naprawdę takie podwozie jeszcze można w miarę po kosztach zrobić, bo tu jeszcze raczej nie będzie spawania. Tutaj będzie takie piaskowanie tych nalotów. Zobaczmy dalej, lećmy po progach. One są zdrowe. Tutaj nie ma nic. Pod tymi plastikowymi nakładkami to jest tak trochę na dwoje babka wróżyła. Ze względu na to, że on na przykład tutaj widać, dokładnie tu, O, że tam się już nazbierało tyle, że nie wypływa. Póki stamtąd wypływa woda, jest dobrze, ale jeśli tam już siedzi mokry piach pod tym wszystkim, no to już niestety jest gorzej. Podłoga. Wiele osób mówi, że a panie, podłoga zdrowa. No a jaka ma być, jak jest wygrzana wydechem? Yy, ogólnie nic tutaj na nią nie leci. Tu będzie pełno odprysków, jakichś, yy, jakichś drobnych rdzawek, to pewnie by wyszło dopiero po piaskowaniu. Ale ogólnie stanem podłogi jako takiej, czyli pod przestrzenią pasażerską, to w mało którym aucie jest się co przejmować. Najgorsze są progi, najgorsze są tylne nadkola, kielichy. No tutaj, o, lewa strona wygląda dużo gorzej niż prawa. Dlaczego? Nie wiem. Yy, ale próg, tak jak widać, to wszystko jest jeszcze na etapie takim, że przepiaskować i po temacie. O, tu widać, jak fajnie ktoś podnosił za progi, wygiął. To się już zacznie rozwarstwiać, tam najdzie piachu, soli, to zacznie już rdzewieć. Tu mamy analogiczną sytuację do tyłu. Zobaczmy na te wahacze. To jest dość gruba blacha. O, tutaj widać, powiedzmy, śruba jest dwunastka. No to ta blacha będzie miała jakieś trzy milimetry w stanie surowym, cztery w zgnitym. Ale co jest w środku? Zobaczmy to może tak. O, proszę. Płatek taki. No to ma z półtora milimetra rdzy. Zobaczmy, jak to tam odchodzi. Ja te wahacze bym wymienił, no ale to nie jest mój samochód, więc yy, mogę jedynie zasugerować. Tak samo te wszystkie wsporniki. Tu jak widać są yy, dwie nowe śruby dane. Dlaczego? No a dlatego. Zobaczmy na te śruby. Przyjrzyjmy się im tak lepiej. O, to jest śruba czternaście milimetrów. Przy czym czternaście, no to może jest tu. Ale tu dwanaście. Jakby to dobrze odczyścić, to myślę, że niewiele więcej. To jest bardzo częsta przypadłość zarówno tych Avensisów, jak i Verso z tego okresu, że właśnie te śruby trzymające tą przednią ramę pomocniczą, albo te śruby, które są tutaj nad półosią, że po ich wykręceniu z tej czternastki robi się na przykład osiem. Ten sam temat jest przy tych śrubach tu, czterech trzymających maglownicę. To jest dziesiątka. Często się zdarza, że w momencie odkręcania ona pęknie, w miejscu pęknięcia ma sześć milimetrów.
Mam pościągane osłony. Jeszcze rzućmy sobie okiem tam do góry może na kielichy. O dziwo, te kielichy są zdrowe, co jest rzadkością w tych samochodach i w tych rocznikach. O, tu też fajnie widać, jak się łuszczy. No i popatrzmy, standardowy mankament Avensisa. Zawsze ten przewód od sprzęgła wygląda dokładnie tak samo, tyle że czasem cała jeszcze ta rama tutaj, ta poprzecznica wygląda dużo gorzej. No i belka pod zderzakiem, jak zwykle już na spawach, tam gdzie ten materiał jest przegrzany przy spawaniu, nawęglony. Mimo tego K T L-u to zaczyna już zjadać. No, reasumując, auto jest jeszcze niezłe. Zawieszenie jest w nędznym stanie, jeśli chodzi o korozję, ale kielichy, jak widać, są jeszcze całkiem fajne. Auto ma trzysta tysięcy przebiegu. Myślę, że spokojnie, gdyby ktoś się zdecydował, można by jeszcze taki samochód uratować. Pytanie, czy na przykład te tylne wahacze całe, nie warto by było dostać całe nowe. Może niekoniecznie nawet w A S O, albo chociaż z jakiegoś auta, w którym są mniej zgnite, bo niestety piaskowanie takiego elementu, który już ma tak zaawansowaną korozję, jest trochę bez sensu. Znaczy całkiem jest bez sensu, bo my to wypiaskujemy, a potem się okaże, że i tak nic z tego. Nie wiem, czy mi się uda, zajrzyjmy tam do środka. O, to wygląda tak. Więc samo wypiaskowanie tego to już będzie katorga. Nie mówiąc o tym, że trzeba by to później wrzucić w ocynk albo w jakiś K T L, no, no na pewno do kwasu, do jakiejś wanny, która by yy, zrobiła to również w środku. Patrzmy ten wahacz, na przykład tutaj to wszystko odlazło. No dlatego właśnie, jeśli już się decydujemy zainwestować w taki świeży samochód, który jeszcze jest niepojedzony, no to warto dołożyć te parę złotych i zrobić sobie wszystkie elementy zawieszenia, jakieś półośki, wahacze, zwrotnice, yy, zwłaszcza w tych nowych autach, gdzie jest cała piasta odkręcana, można ją odkręcić, od zwrotnicy nie trzeba łożyska wymieniać. Yy, wtedy po tych yy, kilkunastu latach będziemy dalej mieli spokój, nie będziemy obserwować czegoś takiego. Yy, o, tutaj widać linka odręcznego się już przeciera i to tak, także już tam widać pancerz. To jeszcze będzie jeździć, działać, ale już trzeba będzie o tym myśleć. Osłony wydechu o dziwo się jeszcze trzymają, sam wydech też, mimo że to już nie jest Toyota żadna japońska, tylko jakiś Arvin Meritor jest tutaj napisane. Nie wiem, co to jest, niemniej jednak no jakościowo jest całkiem niezły.
Na tym chyba skończymy. Jedyne, co tu jest niezgnite, to ten plastikowy zbiornik.